Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku mojej nowej serii Hide and Seek. E, serwer będzie darmowy.
Ej, bardzo.
E, gram dzisiaj... Au, kto mnie bije? Czekaj, bo tutaj mogą być...
No właśnie też nie wiem, kto to było. A wiesz co?
Ale mam lagi, e. Jestem najlepszym klockiem.
Ej, to się widzę! Jasne!
Ej, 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 nie, ale jestem na serio, wcale nie jestem
A więc e, tą serię będę nagrywał mniej więcej z, nie wiem, z Zenkiem pięćdziesiąt jeden, e, który zmieni nick, bo nie może się, nie może skina zmienić, bo ma jakiegoś, nie powiem jakiego skina. Widzicie, widzieliście, jakiego ma skina. Z Grui kropka p l czasami pójdzie odcinek, czasami pójdzie z Adrianem. A wy czemu się tak brzydko przywitaliście? Na kolanach mi tu...
Siemano.
Na kolanach mi tu kurde mać! Widzę, widzę, widzę typka! Biblioteczka jest.
<laughs> No siema!
O, i z Pawlakiem na pewno.
A mnie?
Ej, to nie jest fair, bo blok blok
No!
Ej, a powiedzieć ci, ej, powiedzieć wam ciekawostkę, jak ten dyrt tak zmieni, jak ten dyrt jest enchantowany, albo wasz klocek, to jesteście takim pełnym klockiem, jak prawdziwym. A jak się odlicie, to jesteście tylko takim krzywym.
Ej, a wiecie, że... Tak, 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 proszę państwa. Yy, Grui kropka p l to jest yy, Hader. On zmienił nick, tak, bo ten mu się nie podobał. I on sobie kupuje mikrofon, a więc będę mógł z nim częściej nagrywać. A więc spoczko, bo myślę, że z nim będą w miarę fajne odcinki.
Ja już mam mikrofon.
Co o tym myślisz?
Ej, jestem proklockiem.
No, no. Ej, to nie fair, bo
Rui, widzę twój, twojego Igelfiego.
Dawajcie na hotel, dawajcie na hotel! Fuck, nie wbiłem.
poczekaj, ja się nie zginąłem.
Akurat kiedy, akurat kiedy ja wezbiłem na innym
Ja...
Dawajcie na kod mod! Ja idę na kod mod.
Ja jestem w hotelu!
Ej, ja właśnie na nim jestem.
Jestem w hotelu!
Ej, dziesięć sekund, ja biegnę.
A ja na kod mod. Ja jestem na kod mod.
Kurde!
Ja idę do games.
Frajerzy, hehe, biegam. Jest, wygrałem!
Jasne, jasne.
Na...
Kurde!
Ej, na kodma?
Tak, na kod mod. Mi, muffineczka. Szybko, bo czterdzieści parę sekund zostało.
To jest ze mną.
Na hotel?
Adri osiemset jesteś. Patrzcie się.
Nie no. Nie można na hotel.
Jaki ze mnie mistrz parkouru? E, tak, e, I P serwer...
Klockiem jestem. Gdzie ty jesteś?
Już nie można.
Mieszkającego!
E, I, cicho, Paweł! I P serwera będzie w opisie. Dosyć wszechstronny serwer, ponieważ jest tutaj Hide and Seek, The Wallsy, The Wallsy, Survival Games, w-, zwykłe Survival, P V P, Skyblock, a więc bardzo wszechstronny. O, Free, free Bullied, e, Free Bullied, co to jeszcze?
Dobra, ej, zaczynamy.
Co, co na tym serwerze jeszcze jest, chłopaki?
Lecimy z okiennikiem. A, trochę O P.
What the fuck?
Ej, jestem tym craftingiem.
Ja jestem wybrany na szukającego.
Jestem craftingiem.
LOL. Ja... Wybrali mnie na szukającego. Fajnie, mam od razu diamentowy mieczyk, ty.
Jestem craftingiem.
Spoczko. A więc filmik pojawi się mniej więcej...
Ej, poczekajcie, ja na chwilę.
Ej, dobra, ostatnia, ej, ostatnia arenka i kończymy odcinek, bo on już dosyć długo trwa.
Kurczę, jestem nie.
Widzę crafting table, widzę crafting table. O, moi koledzy się rozłączyli, co jest? Au! Au! Fuck! Bitches! Suki jedne. O, dobrze, dzwonią, dzwonią, już do, do, do mnie dzwonią. A więc, ej, chłopaki, idziemy koksić?
Ale poczekajcie, jadę.
Ja, ja już... Ej, to już jest ostatnia arenka i kończymy odcinek. Dobra, widzę. Kurde, dwóch się na mnie rzuca. Trzech teraz! Fuck! Kurde, szukający ucieka, ale fajnie.
Ale fajnie! I...
Shit, znowu umarłem! Zostanie zrespiony za dwadzieścia sekund. Fuck. Czekamy dwadzieścia sekund, chłopaki. O, widzę, widzę typa, widzę typa, crafting table.
Pa... Patryk!
Słucham. A więc tak, y, jest ze mną iPawlak. Jego... O fucking shit. <laughs> Czterech na raz. Jest ze mną iPawlak, on będzie na, y, on będzie, y, ju-, y, on zostanie youtuberem. Ma już wszystko program, a więc w miarę okej. O fucking kurde.
Ale, ale nie m- mam jakieś błędy, że mi się bierze na osiem sekund, na trzy minuty.
Tak, tak, nie, nie potrafię się za bardzo e, programem obsługiwać.
Ale
Ej, chłopaki, wiecie, że ja jestem szukającym.
muszę do mnie przyjechać.
Ej, chłopaki, słuchajcie tego. Największy fail na świecie. Jestem szukającym, a uciekam.
<laughs>
No bo pięciu, ponad, ponad pięć klocków mnie atakuje. I widzicie, umarłem, czajcie to? Ponad pięć klocków mnie atakowało.
Ej, no ale oni... <laughs> No kurde!
Wygram to! Wygram to!
Oni cały, cały czas się cofają we mnie. O kurde, biją, biją mnie. Cały czas się na mnie cofają. Ja muszę uciekać, a nie szukać.
Ja uciekam! Nie, ja uciekam! Jest! Jest! Fuck! Gonił!
Kurde, zabiję was!
Żyd mnie goni!
Kurde, mat, znowu umarłem! Już mnie to denerwuje.
O, grubosko!
No nie, ale oni się na mnie uparli. Co oni się tak na mnie uparli?
Babka się na mnie gapi!
Haha. O, dzisiaj nie było takiego przywitania, więc siema. Siema do... Fajnie mój skin wygląda w czapce. Fuck!
Nie! Co to? Jedna sekunda została, ja zostałem się...
Kurde, ponad dziesięć klocków mnie biło. Ponad dziesięć... O, mam... Jest dwóch szukających. Zabiłem... Zabiłem...
Ale fair!
Ej! Zabiłem kilku. Zabiłem kilku typków.
Słuchajcie tego, słuchajcie tego! Koniec areny mnie dopiero zabili.
Spoko. Dobra, dziewięćdziesiąt sekund.
Na co?
Yy, uciekam! Fuck, do końca mojej mapki.
To jeszcze, że kogoś znajdę.
Ej, te klocki są mocne jak cholera.
O! Kloca bije, zabiłem kloca! Jest! Za... Ej, chodź!
Ale dużo szukających się znalazło teraz.
Ej! Nagry...
Ale dużo szukających jest. Nie macie szans już. Już.
Ile? A ile aren jeszcze nagrywamy?
To już jest ostatnie, bo arenki są w miarę długie, bo po, po około pięciu sześciu minut. Nawet więcej, ja bym powiedział.
No to, no to idziemy wszyscy, wpisujemy komendę spawn. I będzie ładne zakoń- zakończenie, co?
No dobra, spoko, spoko.
To ja już wpisuję.
O, powybijali wszystkich skurczysynki.
Ja jestem na spawnie, jakby co.
A wiecie, że jak się jest, stoi się w jednym miejscu i się jest solidnym blokiem, to nie mogą nas zaatakować?
No wiem.
No i właśnie to jest fajne.
Ej, żółty polski pingwin.
O, fajnie to wygląda chyba, co?
Żółty polski pingwin.
No, ja sobie to tak wyobrażam.
E, i z tyłu ma P. Jest nawet Slenderman.
Slenderman! Straczka man!
<laughs> Slenderman ma sraka.
Dobra.
Slenderman ma zawsze srakę.
Ej! Yy, Kacper! Jest! Dobra, wpisujemy spawn. Jak się będzie dało. Dobra, jestem na spawnie.
Jestem też!
Dobra, to chodź tylko z tobą, jak oni ich nie ma.
Dobra, to chodź. Bijecie głowę.
A więc na dzisiaj to koniec. Jeśli Ci się podobało i chcesz więcej, zasubskrybuj oraz zlajkuj. Do zobaczenia. Cześć!
Ciao!